Witajcie drodzy widzowie, dzisiaj odcinek nieco poważniejszy, na celownik weźmiemy bowiem temat bardzo kontrowersyjny w ostatnich czasach, a w zasadzie to wsadzimy merytorycznego kija w internetowe mrowisko, ponieważ mowa o nikim innym jak Amanita muscaria, muchomorze czerwonym. Czy ten grzybek jest naprawdę medycznym, zapomnianym złotym gralem, czy iście śmiertelną toksyną dla człowieka? Tego i wiele więcej dowiecie się w dzisiejszym materiale. Zaczynajmy! Mam świadomość, że część widzów możliwe, że po tym odcinku odejdzie, ale zdecydowanie wolę to, aniżeli scenariusz, w którym to osoba ciekawska świata nie zobaczy ostrzeżeń i odejdzie od nas na zawsze, albo zostanie kaleką do końca życia. Także dzisiaj, tak jak zawsze, zasilimy szeregi nauki i staniemy po stronie prawdy naukowej, która może nie zawsze pokrywa się ze ścieżką akademicką, ale nigdy absolutnie nie trzyma się szamanerii ani szarlatanerii. Zacznijmy jednak od tego, czym właściwie jest Amanita muscaria i jak działają chemikalia w niej zawarte. Jak pewnie kojarzycie, jest to taki grzyb z czerwonym kapeluszem i białymi kropkami, który występuje również w naszych polskich lasach. Surowy jest silnie trujący dla człowieka, ale kilkukrotnie przegotowany, po czym wysuszony, ma dawać korzyści w zakresie poprawy nastroju. Pomimo tego, jak z atlasu grzybów świetnie wiemy, nie powinno się go spożywać ani na surowo, ani też po upichceniu. I tak doskonale sobie zdaję sprawę z tego, że w niektórych krajach, na przykład w Japonii, grzybek ten jest przysmakiem kulinarnym, jako marynata lub też wrzucony na grilla. Natomiast nie zapominajmy jednego, że ci sami ludzie ryzykują zdrowiem, jedząc oczyszczoną, trującą rybę fugu, która zawiera śmiercionośną tetrodotoksynę. W taką ruletkę smakową myślę, że nie warto grać, ale kto co lubi. Muchomor czerwony zawiera zaś cztery świetnie poznane i dobrze scharakteryzowane neurotoksyny, w tym muskarynę, muskazon, kwas ibotenowy oraz muscymol. Dwóch pierwszych z nich nie będziemy omawiać, ponieważ występują w tak niskich stężeniach, szczególnie w kapeluszu muchomora czerwonego, że nie wywierają istotnych efektów. Zaś kwas ibotenowy, który jest silną halucynogenną trucizną per se, jest także prekursorem, który przekształca się do muscymolu. A muscymol, zwany też panteryną, również jest psychotropem. Hmm, i najlepsze jest to, że w ośrodkowym układzie nerwowym działają one zupełnie przeciwstawnie wobec siebie. Stąd również część skutków ubocznych się znosi, a zatrucie tymi substancjami jest niezwykle trudnym zadaniem nawet dla wprawionego toksykologa. Kwas ibotenowy jest agonistą receptora N M D A dla glutaminianu, powoduje to pobudzenie, zaś muscymol działa uspokajająco i depresjonująco względem neurochemii. Bardzo silnie agonizuje receptory GABA-A, co przekłada się na poczucie relaksacji oraz odłączenia od rzeczywistości. W zależności od spożytej dawki, czyli na przykład od sześciu miligramów muscymolu lub dwudziestu miligramów kwasu ibotenowego, dzieją się różne efekty.
Najczęściej udokumentowane było zmęczenie, duża senność, halucynacje słuchowo-wzrokowe, uspokojenie lub paradoksalne splątanie z pobudzeniem, suchość skóry lub tak zwana pustynia w jamie ustnej, poszerzone źrenice, zmiany w tętnie oraz nadmierna potliwość. W mniejszych dawkach jednak tylko część efektów tych się pojawia, w tym nie występują halucynacje, ale obserwowalna jest poprawa nastroju. I co ciekawe, spożycie większej dawki może zafundować objawy podobne do tych, jak w przypadku zatrucia roślinami z rodziny atropinowatych, takimi jak Datura stramonium, bieluń dziędzierzawa lub Atropa belladonna, czyli pokrzyk wilcza jagoda. Natomiast pomimo miksu objawów, ani to toksydrom antycholinergiczny, ani kryzys cholinergiczny, czy też zaburzenia serotoninergiczne. To po prostu chaos w neuroprzekaźnictwie spowodowany baletem pomyłek neurotransmiterów takich jak GABA oraz glutaminian. I jak się domyślacie, nie jest on wcale dobry. A teraz interesujący fakt dla osób ze środowiska neurofizjologii. Wcześniej wymieniona muskaryna jest pełnym agonistą receptorów muskarynowych dla acetylocholiny. Od M jeden do M pięć, ale jest jej tak mało w muchomorze czerwonym, że nie wywiera ona istotnych efektów na takowe szlaki. Natomiast, tak jak w nauce zwykle bywa, najpierw się coś odkrywa i nazywa, a dopiero potem dogłębnie bada. A jak już w kwestii badań jesteśmy, to pomimo kilku prób, które można policzyć na palcach jednej ręki, oczywiście klinicznych, nie było, ale wielu internautów postanowiło posmakować tych działań niepożądanych na własną rękę. Nie mówię tutaj oczywiście o ostrych zatruciach, tylko o implikacjach natury neurologiczno-psychiatrycznej. Na szczęście podzielili się spostrzeżeniami na Reddicie, a z tego zrobiono naukową analizę. I tak jak już kiedyś napomniałem, bodajże w odcinku o selanku, tak teraz powtórzę, że Reddit nie jest dobrą kopalnią informacji klinicznych, a w zasadzie naukowych, ale za to z komentarzy tam opublikowanych możemy wyciągnąć ciekawe wnioski, których w badaniach nie znajdziemy. Również, jak wiemy, przewlekłe spożywanie Amanita muscaria, co prawda nie pozostawia trwałych uszkodzeń na narządach jamy brzusznej, tak w mózgu może zrobić coś przeciwnego. A mówiąc przeciwnego, mam na myśli negatywne skutki prowadzące do swego rodzaju kalectwa umysłowego. Odwracalne zapewne dobrymi lekami, z czynnikami neurotroficznymi, ale jak wiemy, lepiej zapobiegać niż leczyć. I mikrodawkowanie w tym przypadku to mit, ponieważ per primo, jak można mikrodawkować substancję z tego typu grzyba, jeżeli absolutnie nie wiadomo, jakie stężenie związków aktywnych, szczególnie po domowym gotowaniu, ma ono wyjściowo. No, chyba że ktoś ma dostęp do aparatury laboratoryjnej, takiej jak H P L C lub spektrometria mas, i na każde zawołanie może sobie oznaczyć dowolną partię i stężenie składników aktywnych w niej. I nie zrozumcie mnie źle, mikrodawkowanie jest jak najbardziej metodą medyczną, tak samo jak leczenie metronomiczne, natomiast musimy znać dane stężenie wyjściowe pożądanego składnika lub bezpośrednio użyć substancji, która jest wcześniej odmierzona. Dobrze, mała dygresja wleciała. I znowu ad rem, bo zostały przeprowadzone też badania o potencjalnie korzystnym wpływie ekstraktu Amanita muscaria w parkinsonizmie, depresji, bólach neuropatycznych czy zaburzeniach pamięci. Ale uwaga, może producent Wam tego nie powie, są to badania na szczurach. My jak omawiamy dany związek lub ekstrakt, to jeśli dajemy próby in vivo w rozumieniu na zwierzętach, to tylko w formie anegdotki. Bo na przykład takie psychotropy u szczurów mogą zupełnie inaczej wpływać na postrzeganie rzeczywistości i funkcje wykonawcze niż to obserwujemy u ludzi. A czemu? Ano chociażby temu, że u ludzi istnieje naprawdę duża różnica w zestawie genów neuronalnych oraz tych, które w zupełnie odmienny sposób niż u gryzoni będą dyktować przebieg stanu zapalnego w mózgu. A co za tym idzie, w przebiegu różnych zmian neurochemicznych takie komórki jak na przykład astrocyty zachowają się z grubsza inaczej, co w rozrachunku końcowym może dać rozbieżny efekt. No i również taki mały kochany szczurek nie powie Wam, że coś mu się miesza w głowie, a naukowcy bez zaobserwowania konkretnych odstępstw, na przykład w sposobie zachowywania się tego szczurka, nie zdiagnozują tego, nie zaobserwują, nie zanotują i nie przekażą dalej. Więc tutaj należy zachować dużo pokory, no i próby na zwierzętach traktować jako pośrednie dowody, a nie jako podstawa. Więc konkludując, najlepsze są zawsze dobrze zaprojektowane próby kliniczne z udziałem pacjentów ludzkich oraz obserwacje długoterminowe. A skoro już przy pacjentach jesteśmy, to tak jak w kwestii muchomora czerwonego i naszej relacji z nim, raczej to w przypadku muscymolu pojawiły się wstępne eksperymenty kliniczne, a ich wyniki wykazały pewną skuteczność w leczeniu padaczki lekoopornej u ludzi. Ale uwaga, muscymol wchodzi w niebezpieczną interakcję ze wszystkimi prawie lekami przeciwdrgawkowymi, a badań jest garstka, więc nawet w gabinecie neurologicznym nie pytałbym o takie rozwiązanie. Zatrucia! Co prawda dawkę śmiertelną szacuje się na spożycie około piętnastu średniej wielkości kapeluszy muchomorka czerwonego. I to jest w zasadzie jedyna głupota, którą możecie w tym odcinku usłyszeć, ponieważ nie jest to prawda. To stężenie toksyny czyni coś trucizną, a nie ilość danego surowca. A na poparcie moich słów teraz pozwolę sobie przeczytać dwa case'y udokumentowanych ciężkich zatruć, w tym jednego śmiertelnego po spożyciu właśnie naszego bohatera odcinka. Cytując, pierwszy przypadek dotyczył czterdziestoczteroletniego mężczyzny, który zgłosił się na S O R po zatrzymaniu krążenia około dziesięć godzin po spożyciu czterech pięciu suszonych kapeluszów Amanita muscaria. I co? To przecież o dziesięć mniej niż była mowa przed chwilą. Pomimo skutecznej resuscytacji mężczyzna pozostał nieprzytomny i miał niedociśnienie. Zmarł dziewięć dni później. Drugi przypadek dotyczył siedemdziesięciopięcioletniego mężczyzny, który zgłosił się również na S O R po przypadkowym spożyciu jednego dużego kapelusza grzyba, którego zebrał we wschodniej Turcji. No to niezły przypadek, ale znając polski oddział ratunkowy, <laughs> nie takie się zdarzały. Pacjent początkowo zgłosił się z halucynacjami, po których nastąpił letarg i został zaintubowany w celu zabezpieczenia dróg oddechowych. Stan jego stopniowo się poprawiał i całkowicie wyzdrowiał. Dochodząc do wniosków, spożycie muscaria nie powinno być traktowane jako łagodne, ponieważ może prowadzić do poważnych powikłań. Takich case reportów jest naprawdę sporo, możecie śmiało poszukać na internecie lub po prostu zapytać pani na recepcji w danym szpitalu. Dawkowanie.
Nie, tym razem nie będzie panelu ani dawkowania, ani przeciwwskazań, ponieważ naukowo nie popieramy stosowania tego grzyba. Zażywanie środków, które są toksyczne, a ich potencjalne pozytywne efekty łatwe do zastąpienia przez bezpieczniejsze i skuteczniejsze alternatywy, jest po prostu głupotą. Ja rozumiem, że może wielu z Was ma przykre doświadczenia z naszą polską służbą zdrowia, ponieważ nie każdy lekarz jest powołany, jak to bywa w każdym zawodzie, na każdym stanowisku. Natomiast to drugie ekstremum, czyli szarlataneria, bywa zwykle bardzo niebezpieczne. Jeśli więc macie problemy neurologiczne lub natury mentalnej, poszukajcie pomocy u dobrego, kompetentnego lekarza. Oni istnieją, istnieli i będą istnieć. Doradzą Wam coś zdecydowanie lepszego, bezpieczniejszego i często również wziętego bezpośrednio z natury. I nie bójcie się, ponieważ P Z W L, czyli Państwowy Zakład Wydawnictw Lekarskich, który jest jednym z najważniejszych i najbardziej uznanych wydawnictw w dziedzinie medycyny w Polsce, wydaje również książki pokroju Fitoterapia i leki roślinne. I kochani widzowie, zapamiętajcie też, że nauka dyktująca medycynę nie jest nigdy zero-jedynkowa. Czasami substancje syntetyczne są lepsze niż te, które wyrosły na krzaku. No i teraz dam Wam przykład. W chemioterapii nowotworów używa się często toksyn pochodzących stricte z natury, na przykład taksany, w tym paklitaksel, które to swoją genezę mają w kilku rodzajach cisu lub kwiatuszka zwanego barwinkiem, w tym winkrystyna czy winblastyna, więc nie wszystko, co jest naturalne, zawsze jest lepsze. A my, jako naukowcy, nie tylko patrzymy na aktywność danego związku, ale także bezpieczeństwo w perspektywie krótko- oraz długoterminowej. Nieważne, czy składnik jest syntetyczny, czy naturalny. Swoje doświadczenia z laboratorium, a potem prób wykonanych w szpitalach i klinikach według dobrej praktyki medycznej przelewamy na papier, a to, czy to zostanie finalnie wdrożone w życie, to zupełnie odmienna kwestia. Ja odsyłam Was tak jak zawsze do literatury naukowej w ramach poczytania o tym, jak powstają nowe leki, suplementy i terapie nimi. A jak coś ewidentnie szkodzi, to odpowiednie administracyjne organy państwa wdrażają pewne kroki. I tak jest w przypadku również muchomora czerwonego, ponieważ w Polsce istnieje zakaz produkcji i sprzedaży produktów go zawierających, a złamanie zasad kończy się karą grzywny w przedziale od dwudziestu tysięcy do miliona złotych. I tak jak ban na sprzedaż kofeiny osobom poniżej osiemnastego roku życia, tak i to jest rzeczą potrzebną w czasach, gdy to na rynku zdrowia łatwiej jest kogoś oszukać, niż przekonać, że został oszukanym. Także jak widzicie, dzisiaj temat nieco burzliwy, ale myślę, że potrzebny, szczególnie gdy to wiele osób rekomenduje takie praktyki w social mediach. A pozwólcie, że na koniec przytoczę jedno powiedzenie ukute przez W. Edwardsa Deminga, pierwotnie służące w biznesie, natomiast mające potem odniesienie w nauce, szczególnie w onkologii, które brzmi: In God we trust, all others must bring data. Ufamy tylko Bogu, reszta musi pokazać dowody. I z tą myślą Was właśnie zostawiam, ponieważ dowodów na korzystne działanie muchomora czerwonego na człowieka jest naprawdę mało, za to istnieje przytłaczająca ilość dowodów, które pokazują, jak może być toksyczny. Decyzja jednak, tak jak zawsze, należy do każdego z Was, drodzy widzowie. Ale mi zależy na tym, żebyście zapamiętali przynajmniej jedno. To skuteczność jest miarą prawdy, ale bezpieczeństwo, szczególnie w tym przypadku, najważniejsze. Do następnego!